Bydlaku, przestań przewijać, zatrzymaj się i posłuchaj. Chciałbyś sobie obejrzeć film albo jakiś dojebany serial, a może zagrać w gierkę, ale jesteś jebanym Żydem i nie dasz na sobie zarobić i chcesz mieć wszystko za frajera. Mam rozwiązanie dla ciebie, dla nas wszystkich. Zrobiłem ze swoimi ziomkami serwer Discord, gdzie znajdziesz dosłownie kurwa wszystko, zaczynając od wycieków z OnlyFansa Szpagaty, kończąc na grach, programach Cracked. Oczywiście też znajdziecie linki do stron, gdzie będziecie mogli sobie oglądać filmy, seriale oraz mecze na żywo za darmo z całego świata. Zainteresowałem. Wystarczy, że do nas dołączycie i zbudujmy razem społeczność zajmującą się tym całym środowiskiem, to my będziemy panami życia i śmierci. Więc przestań się opierdalać, tylko wbijaj, rób konto, udostępnij ten film dalej i widzimy się na serwerze.